Niestety finał poszukiwań płetwonurka, który w ubiegłą niedzielę zaginął nurkując w zbiorniku w Honoratce, jest tragiczny. W środę wieczorem zakończyła się akcja poszukiwawcza. Ciało mężczyzny zostało odnalezione.
Około godziny osiemnastej trzydzieści właśnie tego ostatniego dnia, czyli dwudziestego dziewiątego września, przy pomocy sonaru oraz robota podwodnego poszukiwany płetwonurek został namierzony na głębokości około trzydziestu metrów, a następnie wydobyty przez nurków na, na powierzchnię.
Już w niedzielę po otrzymaniu komunikatu o zaginięciu nurka służby ratownicze podjęły natychmiastowe działania poszukiwawcze.
Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz na przeszukaniu akwenu i jego brzegów przy pomocy łodzi oraz na jeziora właśnie z wykorzystaniem sonarów oraz dronów podwodnych. Te działania pierwszego dnia zostały przed północą przerwane, następnie kontynuowane w dniach dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego września. dwudziestego dziewiątego września do poszukiwań zadysponowano dodatkowo strażaków z jednostki ratowniczo-gaśniczej numer trzy z Torunia z sonarem oraz instruktora nurkowania z J R G.
W ubiegłym roku w tym samym zbiorniku wodnym na początku września utonął płetwonurek. Wówczas dowiedzieliśmy się, że zbiornik wodny w Honoratce powstał po wyrobisku pokopalnianym i stanowi wyzwanie dla nurków.
Formacje, na które powstały po, po wyjściu odkrywki na, na dnie tego zbiornika, formacje skalne, pozostałości po, po pracy górników, te ślady po, po pracy koparek, elementy, które górnicy zostawili, a jeszcze to były czasy, kiedy oni zostawiali kilka rzeczy ciekawych pod wodą, plus to, co my dołożyliśmy, powoduje, że akwen stał się jednym z najbardziej atrakcyjnych dla, dla płetwonurków.
Jest to atrakcyjny, ale zarazem niebezpieczny teren, który kolejny raz stał się miejscem tragedii.